Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale i dzisiaj widzimy się w modyfikacji versus Daix, która, muszę przyznać, wygląda naprawdę świetnie, jak już weszłem do samego menu. I wow! Okej. Wow, to menu wygląda naprawdę fajnie, w ogóle zobaczcie, jak mamy podzielone tutaj kategorie: Story Mode, Free Play, Credits, Options. Kurde, naprawdę fajnie to wygląda. E, ogólnie tak, standardowo jak to zwykle wchodzę na stronę, znajduję fajną modyfikację i od razu pobieram i nagrywam ją dla was. I muszę przyznać, że ten art wygląda tutaj świetnie i w sumie cieniowanie tych postaci jest takie, jak ja na moich miniaturkach zazwyczaj robię, więc wygląda to naprawdę fajnie. Dobra, e, w takim razie bez dłuższego już gadania przechodzimy do samej modyfikacji Week D. Zobaczymy, co w takim razie Dix nam tutaj pokaże, jeżeli tak się nazywa ta postać, z którą będziemy dzisiaj walczyć. No ale chyba modyfikacja sama nam mówi. Are you boyfriend? Czy ty jesteś boyfriend? Beep pop. Hey, I was trying to be nice with you. Hej, próbuję być dla ciebie miły. Bipski bop. Stop it! That language does not exist. You can speak normally. Przestań, ten język nawet nie istnieje. Po prostu mów normalnie. Hey, calm down, bro. And what do you want with me? <laughs> Hej, uspokój się, stary. Czego ode mnie chcesz? I was supposed to come here to kill you, but I give you one last wish. My, ogólnie to przyszedłem cię tutaj zabić, ale mogę ci dać jeszcze jedną szansę. My father sent you, didn't he? Mój ojciec cię tu przysłał, prawda? Um, and what do you gain by killing me? Money? Do not be stupid. I co będziesz miał z tego, że mnie zabijesz? Pieniądze? Nie bądź głupi. I don't want stupid money. Nie potrzebuję głupich pieniędzy. I just wanna save my little brother. Oh. Ja tylko chcę uratować swojego młodszego bra... No to chyba teraz już wiemy, o co chodzi. Forget it. You wouldn't understand. Zapomnijmy o tym. I tak nie zrozumiesz. Hmm. W ogóle ta dziewczyna, która jeszcze stoi obok Girlfriend. Uh, who is she? Kim ona jest? She's my friend. She's only came to accompany me. Ona jest moją przyjaciółką. Przyszła mi tylko tutaj towarzyszyć. What's up? Daix came to kill you. Co słychać? Daix przyszedł cię zabić. Wow! Wcale o tym nie powiedzieliśmy na początku rozmowy. <laughs> Velvet, you know why I do this. Velvet wie, dlaczego to robię. I don't want a last wish, but I have a deal for you. Nie chcę mieć ostatniego życzenia, ale mam dla ciebie deala. If you beat me in a rap battle, I let you kill me. But if I win, you need leave and you, you won't come back again. E, Okej, czyli mam dla ciebie deala w postaci, jeżeli pokonasz mnie w rapowej bitwie, e, pozwolę ci siebie zabić. Ale jeżeli ja wygram, musisz e, opuścić i zostawić nas już całkowicie. Your deals are always stupid. Te twoje deale zawsze są głupie. But I'm not good at that. Ale nie jestem w tym taki dobry. I stopped doing that many years ago. Przestałem to robić wiele lat temu. Although I still have my father's microphone. No i dalej mam mikrofon mojego ojca.
Alright, let's do it. Po prostu to zróbmy. Bip! O, no. <laughs> On nie może z tego, jak my bipopujemy. Sorry, I'm just used to do that. <laughs> Sorry, ale po prostu musiałem to zrobić. <laughs> Dobra, let's go! Ej, ale ta modyfikacja mi się strasznie podoba. Dialogi. Yy, postacie są świetnie narysowane. Background widzę, że nawet jest ładnie narysowany i nawet ma efekty w postaci świecących tych. Uuu, let's go! Pię, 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 pię. Pa, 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 pa. Chyba znalazłem jakąś perełkę wśród wszystkich modów, które dzisiaj właśnie wyszły. Bo ten mod jest sprzed dwóch godzin. Dosłownie wyszedł. Let's go! Pę, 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 pę. Ale brzmi to naprawdę fajnie. Let's go! W ogóle spójrzcie na te włosy boyfrienda, jak mu tak latają, jak trzymamy strzałkę w prawo. <laughs> Wow! Ale mi się podoba już ten mod. I ta tekstura strzałek. Let's go! Podoba mi się ta animacja boyfrienda, jak on tak kręci tym mikrofonem, to też nadaje takiego fajnego efektu. Let's go! Ale to jest fajne. Jeżeli odcinek oczywiście wam się spodoba, to nie zapomnijcie o tej łapeczce w górę i jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie jeszcze o subskrypcji, bo zawsze jest szansa na to, że u mnie na kanale znajdziecie więcej tak świetnych modzików. Wow. Oczywiście jeżeli sami będziecie chcieli zagrać, to standardowo w opisie będziecie mieli link do modyfikacji. Nie zapomnijcie, żeby zostawić właśnie jakieś serduszko czy innego lajka na stronie twórcy, bo to jest naprawdę świetny mod. Wow. Ale to świetnie jest zrobione. I muszę przyznać, że pierwsza muzyka też naprawdę świetnie brzmiała. Wow, dobra, zobaczmy, co będzie w takim razie dalej. Wygraliśmy pierwszą naszą walkę. Czy będziemy lecieli od razu, czy może jednak najpierw nas zbeszta, że jak mogłem przegrać? <laughs> Okej. Będą dialogi. I'm not going to deny that that was fun. Muszę, nie mogę, nie chcę, nie chcę tego mówić, ale muszę przyznać, że to było naprawdę fajne. My friend Tight would have liked it. Mój przyjaciel mógłby to polubić. Anyways, I beat you. Ale tak w ogóle to i tak cię pokonałem. Beep. <laughs> How about a rematch? Co powiesz na rematch? Hmm, are you sure you want to continue? Czy jesteś pewny, że chcesz kontynuować? Tak, otherwise my brother will die. Inaczej mój brat zginie.
I don't know who your brother is, but I don't think you can beat boyfriend, lol. Nie mam pojęcia, kim jest twój brat, ale nie wydaje mi się, że będziesz w stanie pokonać boyfrienda, lol. <laughs> That doesn't matter. Let's start rapping. To nie ma znaczenia. Po prostu zacznijmy rapować. Wow. Znaczy, szkoda mi jego brata, tak, ale... Wybacz mi, stary, ale muszę nagrać ten odcinek dla moich widzów i pokazać, że jednak... Okej. Okay. Dobra, stary, teraz mnie przekupiłeś tą piosenką. Tym bardziej nie mogę teraz przegrać. Let's go! Ale to jest świetne! Let's go! Yo! Dajesz, Dix! Wow! Let's go! O nie, raz zmisowałem. Let's go, Dix! Ale to jest świetne! Let's go! <laughs> Już trzy misy. Dobra, nieważne są misy, ważne jest to, że ta piosenka jest naprawdę świetna. Ale mi się już podoba ten mod. Let's go! Czy to było za... Czy to było z Undertale'a? Wait, what? <laughs> Let's go! A. W ogóle ten mis, jak misujemy, jak boyfriend takie miny robi. Let's go! Let's go! Ale muszę przyznać, że nie jest taki prosty. Let's go! Ale ten Dix jest świetny. Jeszcze ten w ogóle błysk, jak wiecie, od Dadiego Diresta czy Mai Mires, który on ma zrobiony na oczach. Świetnie to wygląda. Let's go, Dix! Let's go! Ale ta muza jest świetna, sami musicie przyznać. Let's go! Let's go!
Jeżeli w tej piosence były nawiązane do jeszcze jakichś innych piosenek z innych modów, to możecie napisać w komentarzu. Ja jak na razie wyhaczyłem tylko jedną, która chyba miała taki moment, gdzie było słychać jakby, wiecie, e, podkład normalnie jak z Undertale'a. Było słychać po tych notach. No ale dobra, to jest druga piosenka już za nami, teraz jeszcze trzecia piosenka, bo ten link ma aż trzy piosenki. Oh, wait, what? Enough! I ta muzyka, która się odpaliła w menu. Ugh. I don't have much time left. Nie mam wystarczająco czasu. What are you talking about? O czym ty mówisz? <laughs> Jezu, ta muzyka tak psuje ten efekt, nie. Zamknij się. Scared noises. Oh shit, here we go again. <laughs> O nie, tylko nie to znowu. You have no idea how I feel. Nie masz pojęcia, jak się czuję. I must finish you to save him. Muszę cię wykończyć, żeby ją, jego uratować. Calm down, I can help you. Uspokój się, mogę ci pomóc. No, I don't want your help. Nie, nie potrzebuję twojej pomocy. If I can save him myself, no one else will. Jeżeli ja go nie mogę uratować, nikt nie może. But like I told you, that means I'm going to finish you. Ale tak jak ci już to powiedziałem, właśnie cię teraz tutaj wykończę. Dobra, let's go. Ale ta muzyka z menu bardzo popsuła tą scenę. <laughs> Dobra, let's go. Teraz to jest prawdziwa walka, zobaczcie to, jak się Dix... Okej. Zabiera mi H P. Let's go, Dix. Teraz widzę, że na poważnie gramy. O, wait. On ma no... On ma... On, on ma nowe strza... Strzałki. O, wait, czy on mi rozpuścił serce? W sensie widzieliście to moje... Tak, tak mi jakby w kościach tam... O, o, okej.
Three, two, one, go!
I'm going to finish you!
Okej, widzowie, i jesteście prawdopodobnie po filmiku, gdzie była moja najlepsza próba właśnie przeciwko Daixowi. Co jak co na ten moment mnie pokonał, muszę przyznać, chcę, chcę ten odcinek dla was jak najszybciej nagrać, żeby oczywiście wrzucić wam go na kanał, więc wybaczcie, że nie pomęczyłem się z nim dłużej. Ale już powiem wam, że na pewno Daixa zobaczycie na piątkowym streamie, bo ten gnojek jest do przejścia i ja go przejdę. Nie ma bata, tak mnie wkurzył, że ja go przejdę na stówę na piątkowym streamie, więc nieważne ile mi to zajmie na piątkowym streamie, będziemy też walczyli przeciwko Daixowi, plus też wcześniej zagramy sobie w inne mody. Daixa zostawię pewno na koniec, żeby nie było, że będzie za długo. Ale muszę powiedzieć, że modyfikacja versus Daix jest zarąbista. I spokojnie, na koniec Demonize'a nie było żadnej właśnie cutscenki, żadnej scenki, w której były jakieś dialogi i tak dalej, więc skończyliśmy na tym, że Daix się na nas wkurzył za to, że pokonaliśmy go w rapowej bitwie, kiedy ten chciał właśnie, jakby wiecie, ratować swojego brata. Czyli na ten moment nie mamy żadnej historii dalej, ale za to mamy jeszcze jedną piosenkę na freeplayu, Divertido, więc sobie ją też zagramy. Mam nadzieję, że to mi się <laughs> uda przejść w porównaniu do Demonize'a, ale Demonize'a na pewno będziemy chcieli przejść na streamku, więc spokojnie. A wiem, że Demonize jest do przejścia, bo zresztą widzieliście po tamtej, po moim najlepszej... Okej, to brzmi naprawdę fajnie. Jak sami widzieliście po moim najlepszym tam kliknięciu, to miałem chyba ile tam? Minutę trzydzieści, minutę czterdzieści, coś takiego. Do samego końca piosenki, więc naprawdę jest to do przejścia. Tylko trzeba tam naprawdę takiego full fokusa. No a come on, umówmy się widzowie, nie zagrałbym na, dla was tamtej piosenki na normalu. Ale let's go! Wow, ale muszę przyznać, że ten ziomek naprawdę nieźle śpiewa, let's go! Ale jeżeli chodzi o sam styl, to modyfikacja jest naprawdę dobrze zrobiona. Oj, zobaczcie, jest tam Daix, który stoi kurde pod drzewem i czeka na mnie. Poczekaj do piątku, Daix. Spotkamy się jeszcze. Takie ci manto spuszczę, że... O! Ale jestem zły.
You're good at this.
Okej, let's go. O, teraz ten się też odpalił. Okej. Let's go. W jego przypadku akurat nie mamy żadnych utrudniających nam życia strzałek. Let's go. Ale też bardzo fajna piosenka, ale ten Demonize, o Jezu. Co jak co. Let's go. I tak dziewczyna, która tam sobie tak macha paluszkiem. Yo! Ta dziewczyna po lewo, która wygląda jak taka ta wilczyca, przypomina trochę mi tą z Helluva Bossa. Ale dobra. To by było na tyle z tej modyfikacji. Wybaczcie, że nie udało mi się przejść na tym odcinku Helluva Bossa. Dlatego też zapraszam was w tym momencie na godzinę szesnastą w piątek na streama z Friday Night Funkin', gdzie właśnie prawdopodobnie gdzieś przy końcówce, kiedy będziemy przechodzili sobie zaplanowane mody na streamie, będziemy mieli Dykesa, z którym będę siedział i się męczył, aż go przejdę na streamie, więc będziecie mogli przy okazji zobaczyć, jak mi idzie i podtrzymać kciuki za to, że nam się uda. A tak na żywo będzie jeszcze fajnie, jak się uda przejść tą piosenkę, bo ona jest naprawdę trudna. Przynajmniej dla mnie. Być może ktoś inny przejdzie ją za pierwszym, nie wiem, trzecim razem. Jeżeli tak, to wielkie graty dla niego. Ja muszę przyznać, że na ten moment nie jestem w stanie go przejść, a już podjąłem naprawdę, uwierzcie, dużo prób, żeby go pokonać. Więc co? Dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Korner i widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. Cześć!